8 lipiec, ogród o godzinie 20 od bramki bocznej. To jest po prawej stronie mam truskawki, drzewa agrest, trochę buraczków liściowych, fasolka, pietruszka nasada, drzewko, śliwka. Tutaj w bocznej alejce mam ogródek ziołowy. <clears throat> A tu mam ogród kwiatowy, którego nie trzeba plewić, bo on sam się tutaj obsługuje. Pszczoły murarki. Ogród, który sam się pielęgnuje. Po prawej stronie były truskawki, ale zostały zlikwidowane. To są samosiejki pomidory. A tu mam mały sad. Śliweczki sporo w tym roku. Tu są samosiejki. Tu mam mały ogród warzywny. Malutki takie dosady. Koperek. Mam uratowane jakieś pomidory, sałata, brokuły, fasolka tyczna. No i jabłonie. Jabłek sporo. Boróweczki mamy, chociaż mam w innym miejscu posadzone, ale tutaj parę zostało krzaczków. No i jabłonie. Grusza, rdza, młoda grusza. Musimy pomyśleć. Tu jest jagodnik. Przejdziemy do jagodnika. To są samosiejki, ale one nie przeszkadzają. To są nowe nasady borówek. To są nowe borówki, nowe nasady, także w przyszłym roku będą maliny.
Tutaj znowu mamy jeżyny. Sporo też będzie w tym roku jeżyn. Tu się nawet nam pokazała już jedna jeżyna. A tu mamy dynię. Dynie. Kilka jest. Kabaczki olbrzymy. No już wyrwane, ale jeszcze następna partia. Mam też dynia jakaś widzę. Tu mamy winorośl, która będzie uwolniona w przyszłym roku od tych malin. Tutaj następna jakaś dynia. Tak, tu się dynia nam pokazała następna. No i kabaczki zostały teraz tylko malutkie. Malutkie zostały kabaczki. Bo już 7 kabaczków. 7 kabaczków już tam. Tu mamy znowu małe. A, tu mamy ognisko. A w ognisku mamy pomidory. I to jeszcze jakie pomidory. Tyle pomidorów. Sobie idziemy z drugiej strony. Pomidorów mamy sporo w ognisku. Teraz przejdziemy do <clears throat> winorośli. Była w tym roku mocno podcięta, ale gronka się pokazały. Są gronka. Tu już przekwita nam. Tak to wygląda. O, bo to już późna pora. Ale przejdziemy. Tu jest pan, który pije wodę.
Spragniony pan. A tak się światło świeci.
Spragniony pan.
Hop, tu pan w świetle Jupitera.
Jabłonka, która w tym roku będzie miała jabłuszka. Tutaj mamy taki prawdziwy warzywniak już. Zostały wybrane buraczki częściowo. Marchewka. No, marchewka jest spora. Marchewka jest spora. W tamtym roku też miałam ładną marchewkę. Tu mam skrzynię ogórki. A